Główni bohaterowie zawsze robią robotę, bo wiele znanych seriali jest tak popularna dzięki m.in. protagonistom. W Ninjago głównym bohaterem jest Kai. Jednak co taki górzysty deweloper jak ja o nim sądzi? Kai został przedstawiony nam w odcinkach pilotażowych jako uczciwy youtuber, który z czasem zaczyna patrzeć tylko na a sorry, to mój opis, jako kowal. No bo wiecie, on się nazywa Kai Kowalski XD. Widzimy, że jest oschły, wytrwały i nie słucha się nikogo. Definicja prawdziwego gigachada. Jest ogólnie dobrze napisany, tak jak typowy główny bohater. Ja ogólnie odcinki pilotażowe obejrzałem dopiero przed lub po czwartym sezonie, więc gdybym je obejrzał na starcie, to moja opinia do niego by była może lepsza. Dlaczego?
Czemu?
Bo nadchodzi sezon pierwszy i Kai w nim wyszedł gorzej. W końcu twórcy postanowili zrobić development do pozostałych trzech ninja, przez co nawet taki Jay Sigma Walker wyszedł lepiej w tym sezonie. Więc według mnie Kai stracił swój blask. Miał wątki z odkryciem tożsamości Nii, który nie do końca jest tylko jego wątkiem, bo to bardziej wszystkich ninja dotyczyło, oraz odkrycie pełni możliwości. Ale jak na standardy głównego bohatera oraz jego konkurencji wyszedł gorzej. Sezon drugi bez komentarza, ok? Już Zane miał więcej do roboty. Natomiast sezon trzeci to seriously? Kiedy nasi pozostali ninja mają wątki na cały sezon, to on ma tylko 100% epic fight moment Goat Sigma Fatum, co niby jest zarąbiste, ale tylko jeden odcinek. No i niby weterani jak Franix powiedzą, ale Kai miał wątek na cały sezon. A teraz quiz. Jak dobrze znasz Ninjago? Jaki Kai miał niby wątek? Że nie lubi technologii. Ja tak szczerze nie wiem, jak oni na to zwrócili uwagę, ale right. Niby miał ten wątek, ale dosłownie było tylko parę razy o tym wspomniane w mało ikoniczny sposób. Natomiast sezon czwarty to zupełnie inna bajka. Kai w końcu jest bardziej na głównym planie, zarąbiście jest poprowadzony. Rizzler oraz Fighter w jednym. Ma dość sporo wątków, takich jak rizowanie małych dziewczyn, znaczy Skylar. A jeśli doceniasz moją ciężką pracę, zostaw teraz suba, lajka i komentarz #Kai oraz wbij na Discorda. Nadchodzi sezon piąty. Pomimo że jest wręcz przeciwieństwem Kaja z czwartego sezonu, to są na równym poziomie. Bardzo polubiłem Kaja przez to, w końcu stał się mądrzejszy, milszy oraz odpowiedzialniejszy. No i trochę ofermowaty. W szóstym sezonie, pomimo krótkiego występu, też był zarąbisty. Smutne, że stracił progres z piątego sezonu, ale też jest dobrze napisany. No i w sezonie siódmym też dobrze, choć dosłownie jest Kajem V2 z sezonu pierwszego, tylko ze względu, że to jego sezon lepiej wyszedł. Więc jak widzicie, Kai przez te pierwsze trzy sezony, pomimo bycia głównym bohaterem, słabo wyszedł. Ale to tylko moja opinia, więc nie bijcie, ale za to w pozostałych czterech klasa. Nadchodzi sezon ósmy, więc pewnie wszyscy myślą, że skoro Kai był tak dobrze napisany wcześniej, to teraz też będzie, prawda? Ta, no nie. Co z Ninjago mówi, twórcy postanowili zrobić ninja charakterowo na podobieństwo z filmu, więc Kai i jeszcze jedna postać, o której powiem kiedy indziej, Wyszedł słabo. Dlaczego? Kai nie miał wątków, kluczowej roli, charakteru i potencjału. W dziewiątym podobnie, a w 10. ma niby wątek, że musi zrobić bronię i nie wie, czy da radę, ale najlepszy nie był, bo zbyt mało czasu ten sezon trwał, przez co dobrze się nie rozwinął. A sezony od 11 do 16 to katastrofa. Fatalnie napisany, oprócz braku developmentu stał się dziecinny. Po prostu to jest smutne, że główny bohater został tak na końcu fatalnie napisany. To niestety był koniec dla fanów Kaja. No przynajmniej tak myślałem do Dragon Rising, gdzie dostał charakter, potencjał i wątki. Kai w Dragon Rising został genialnie potraktowany. Jest tylko jeden haczyk. Zajął miejsce Jaya. Stał się nowym śmieszkiem, tylko że w przeciwieństwie do Jaya, który przeważnie opowiada suchary, Kai celuje w inny typ humoru i pociski. I właśnie ze względu na to stał się w Dragon Rising moim nowym ulubionym ninja. Szkoda, że na pół sezonu go wykluczyli, ale bywa. Podsumowywując, Kai w OG Ninjago na początku średnio był napisany, ale z czasem stał się bardzo dobrym charakterem. Od 8 do 16 nie był jakiś najlepszy, a w Dragon Rising stał się absolutnym goatem. Ale i tak, Jay najlepszy.